Drodzy wierni, na niedzielę przedpościa Kościół Święty Matka Nasza czyta nam dzisiaj lekcję, w której święty Paweł porównuje życie chrześcijańskie do zawodów sportowych. To oczywiście jest specjalnie dobrana lekcja na przedpoście, bo przedpoście jest rozgrzewką przed Wielkim Postem, przed tymi ćwiczeniami bardzo intensywnymi, codorocznymi. I święty Paweł ma tu na myśli pewnie jakieś olimpiady, które odbywały się w starożytnej Grecji. Wraz z królową dyscyplin sportowych, to jest lekką atletyką. Otóż tak jak dawniej, tak i teraz, aby wystartować i zwyciężać w zawodach, potrzeba różnych rodzajów ćwiczeń i wyrzeczeń, treningów i wszelkiego wysiłku, aby zdobyć laur zwycięstwa. I święty Paweł dzisiaj mówi o dwóch dyscyplinach, mówi o biegach i mówi o zapasach. Czyli biegi różnego rodzaju i pankration, czyli pięściarstwo i zapasy. Jest takie słowo, które wszyscy znają, to nazywa się asceza. Asceza to po grecku oznacza dokładnie ćwiczenie. Także ćwiczenie sportowe. Askezis. Stąd ci, którzy ćwiczyli się w ćwiczeniach sportowych, byli atletami, a w języku chrześcijańskim ci, którzy byli ascetami, to byli ci, którzy idą na ćwiczenia, czyli ćwiczą swoje ciała, na przykład postami, różnego rodzaju umartwieniami. Byli bożymi wojownikami, atletami Chrystusa. I święty Paweł dzisiaj nam na pierwszą lekcję, na pierwszą niedzielę przedpościa mówi, że każdy, kto idzie w zawody, wszystkiego się powstrzymuje. Oczywiście ma tu na myśli tych zawodników, którzy szykowali się aby wystartować w olimpiadzie. I Horacy, jeden z pisarzy starożytnych, opisuje nam takie przygotowanie. Mówi, że ci, którzy startowali na olimpiadzie, to przede wszystkim stosowali odpowiednią dietę. No to jest oczywiste, że dieta wpływa na kondycję fizyczną. Nie spożywali napojów alkoholowych. Już doszli do tego, że alkohol widocznie obniża kondycję. 9 miesięcy wcześniej. I powstrzymali się od stosunków płciowych. To już i starożytni doszli, że na wojnie takich rzeczy się nie robi, ponieważ to odwraca uwagę i obniża ducha. Sprawia, że jesteśmy zniewieściali.
I święty Paweł, mając to na uwadze, że tak surowo ćwiczyli sportowcy, przykłada to porównanie do życia chrześcijańskiego. W tamtym czasie zawody, stadiony sportowe były w każdym greckim mieście, więc ludzie znali to ćwiczenia sportowe bardzo dobrze, więc to porównanie było dla nich bardzo jasne. My mamy dzisiaj w szkołach WF, ale to jest nic, to jest blade w ogóle odniesienie do tego, co było dawniej. A więc ćwiczenia sportowe jako wzór wyrzeczeń chrześcijańskich, wysiłku, postu, ascezy, powściągliwości. I święty Paweł mówi, ale ja, i daje nam też polecenie, byśmy my tak czynili, nie biegnę na oślep. Walczę nie tak, jakbym wiatr uderzał, ale karcę ciało moje i do posłuchu przymuszam. Ma tu na myśli, że my jako chrześcijanie nie biegniemy tylko w kółko po jakimś boisku, ale celem naszego biegu jest życie wieczne, bardzo jasno określone. A kiedy ta meta nastąpi, to tego nikt nie wie. Jedni bardzo gwałtownie przetną nić swego życia, a drudzy będą umierać powoli, a może i w jakimś cierpieniu. I walczy nie jakoby wiatr uderzał. No bo jak ktoś się ćwiczy do pięściarstwa, no to zawodnik ćwiczy, mniej więcej wiemy, jak się ćwiczy boks na przykład. Trzeba tysiące razy albo karate, albo inne jakieś sztukę walki, trzeba tysiące razy jakieś sekwencje powtórzyć, aby nauczyć się pamięci mięśniowej. Ale znowuż mówi święty Paweł, w naszym życiu duchowym to nie ma takich ciosów w próżnię. Oczywiście nasz przeciwnik jest niewidoczny, bo jest między innymi, bo złych duchów nie widać, ale też i rodzaj ćwiczeń jest inny. Każdy, kto chce zwyciężyć pokusami, musi, tak jak święty Paweł, powiedzieć: karcę moje ciało do posłuchu przymuszam, abym innych nauczając sam nie został odrzucony. Castigo corpus meum. Ćwiczę moje ciało. Ziemska chwała, drodzy wierni, medale, wieńce różnego rodzaju, czy tak gratyfikacje finansowe są zdolne zmusić wielu ludzi do morderczych treningów. Szkoda, że nie są w stanie zmusić do tego perspektywa zbawienia albo i nie. Oni bowiem to robią te wszystkie rzeczy, aby osiągnąć, jak uczy święty Paweł, wieniec znikomy, a przed nami jest trwały, bo wieczny. Zawody życia nie są łatwe do tego stopnia, mówi święty Piotr w pierwszym swoim liście, jeśli sprawiedliwy z trudem dojdzie do zbawienia, gdzie się podzieje bezbożny i grzesznik?
Dzisiaj panuje taka herezja, taki fałszywy błąd, pogląd, że zbawienie to się wszystkim należy i to przyjdzie nam łatwo i bez żadnego wysiłku. Bo Pan Bóg to jest taki dobry dziadek, który nic nie musisz robić, bądź dobrym człowiekiem, taki dobroludzizm, a spokojnie na koniec życia przejdziesz przez metę i będziesz cieszył się zasłużonym odpoczynkiem. No wiecie, żadna religia nie ma takich, nawet pogańska nie stawia takich prostych warunków, że nic nie trzeba robić. W tym roku chciałbym was zachęcić, abyśmy podjęli wysiłek i podjęli tradycyjną dyscyplinę postną. Ja oczywiście będę pościł razem z wami, żeby nie było, że sam nakładam ciężary, albo zachęcam, a sam palcem nie chcę ich tknąć. Ze wszechmiar wyjdzie to na zdrowie i ciała, bo świat będzie na jakichś dietach różnego rodzaju, a chrześcijanie co roku mieli też takie ćwiczenie, które dobrze wpływało na ich zdrowie fizyczne. Ale przede wszystkim dla ducha. Bo jak nie będziesz karcił swego ciała, to cię zdradzi. Zmysły cię zdradzą. Jeśli przerwiemy swój bieg i przestaniemy ćwiczyć, oddalimy się od Chrystusa, bo nas wykiwa, nas nieprzyjaciel. I słusznie wtedy powie prorok, zginą wszyscy, którzy od Ciebie odchodzą, Panie. Bo każdy, kto przestaje biec, zaczyna się cofać. Drodzy wierni, Ewangelia dzisiaj nam mówi o przypowieść o robotnikach w winnicy. Że w każdej porze możemy przystąpić do tych zawodów. Bo ludzie nawracają się w różnych okresach swego życia. Jedni od dziecka są wyćwiczeni, w wierze katolickiej wychowani. Inni znowuż nawracają się w połowie życia, a inni pod koniec życia. Każdemu Pan Bóg da nagrodę i nikt nie będzie poszkodowany. Jednak święty Paweł dzisiaj mówi dla nas także przestrogę, która brzmi bardzo, jak się człowiek nad tym zastanowi, to to jest mrozi w krew w żyłach. No bo zobaczcie, mówi, on to kieruje też i do Żydów, i tych, którzy są chrześcijanami. Ojcowie nasi wszyscy przeszli przez morze, a Morze Czerwone jest symbolem Chrztu Świętego. Wszyscy jedli mannę. To jest figura Eucharystii. Wszyscy pili z opoki, czyli z tej skały, której Mojżesz uderzył, a wypłynęła z niej woda. Ale nie we wszystkich z nich upodobał sobie Bóg. I teraz można to przełożyć do życia chrześcijańskiego. Ilu jest ochrzczonych chrześcijan? Ilu jest członków Kościoła katolickiego? Wielu.
I wielu z nich przyjmuje Najświętszy Sakrament. Wielu z nich było namaszczonymi świętymi olejami. Wiecie, zawodnicy do zapasów dawniej namaszczali się oliwą. Cali się mazali oliwą, żeby byli śliscy, żeby było ciężko chwycić. Bo taki śliski człowiek jest bardzo trudny do chwycenia. I my także jesteśmy namaszczani taką oliwą przy Chrzcie Świętym, przy bierzmowaniu, a także przy ostatniej walce, którą czeka każdego z nas, to jest przed śmiercią, kiedy przyjmiemy sakrament ostatniego namaszczenia. To także jest rodzaj oliwy. A jednak niewielu z nas upodobał sobie Bóg. Niewielu z nas upodoba sobie Bóg. To znaczy, że nie wszyscy będą zbawieni. Jakie to są proporcje, tego nie wiemy. Ale nasz Pan mówi na innym miejscu przestrogę: szeroka i przestronna jest droga prowadząca do piekła, a wąska i stroma, która wiedzie do nieba. I zachęca nas, abyśmy tą drogą szli. Dlatego, drodzy wierni, ja was będę zachęcał. O przyszłym tygodniu powiem o czterech ranach ludzkiej duszy, którą zadał grzech pierworodny i jak te rany na przykładowych ćwiczeniach je próbować zaleczyć, tak aby jak najmniej przekładało się to na nasze życie osobiste. Niech dzisiaj będzie taka zachęta wstępna, zwłaszcza co do tego, co powiedziałem o bractwie świętego Wawrzyńca pokutnym, abyśmy dobrze pomyśleli i czy przypadkiem nie żyjemy zbyt wygodnie, co prowadzi do zniewieścienia. Dlatego, że się nam nic nie chce, zwłaszcza w życiu duchowym. Bo ktoś powie, jak to? Przecież ja pracuję, od rana do wieczora pracuję, jestem zarobiony robotą, pracuję, mam dwie firmy. To nie o takiej pracy mówię. Bo ktoś może być rzeczywiście bardzo zapracowany w swoich firmach, warsztatach różnego rodzaju, ale ja mówię o życiu duchowym, o życiu duszy. To może człowiek być zupełnie leniwcem strasznym. I jeszcze się będzie maskował, że przecież jestem taki zmęczony, bo ja przecież tyle robię. Tylko potem się może okazać, że taka twoja praca to przysłowiowo psu na budę. Niewiele będzie miało przełożenia na życie wieczne. Że wiele z tego było te ćwiczenia uderzania w powietrze, o których dzisiaj mówi święty Paweł. Drodzy wierni, dzisiejszą trzecią orację, dzisiaj są trzy oracje na mszy świętej, ponieważ nie wspominamy żadnego świętego, wybrałem o oddalenie złych myśli. I taka jest intencja dzisiejszej mszy świętej, którą za was sprawuję. Aby Pan Bóg pozwolił oddalić od nas wszystkie złe myśli, gnuśności i zniewieścienia.
I wszystko to, co i każdą dobrą myśl, zwłaszcza jeśli komuś się pobudziło, że to jest dobry pomysł, żeby w tym roku wziąć się za jakąś ascezę i pobożne ćwiczenia, zwłaszcza post, aby ta pobożna myśl została w waszych duszach wzmocniona. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.